Witam wszystkich z tej strony Ulat. Te osoby, które pewnie dość uważnie oglądają mój kanał albo ogólnie patrzą, co dzieje się u nas na fanpage'u na Facebooku, pewnie słyszeli albo obiło im się o uszy, że planuję rozpocząć nowy projekt. Trochę bawię się w serwis, nie uważam się za jakiegoś tam Uber kogoś, że jestem najlepszym w Polsce czy coś. Po prostu bawię się w serwis i lubię sam składać własne repliki. Co jakiś czas staram się robić coś na zasadzie projektu, czyli wybieram, że chciałbym zbudować jakąś replikę, planuję to, zakładam, co chcę osiągnąć, jakie chcę, żeby miała parametry i buduję taką replikę. Zazwyczaj do tej pory robiłem to na bazie jakiejś repliki. Kupowałem na przykład, tak jak kupiłem Krytaka PDW, kupiłem go, wymieniłem MOSFET, wymieniłem kilka tam drobnych bajerów i jestem z tej repliki zadowolony. Znaczy tam chyba wymieniłem tylko lufę i MOSFET tak naprawdę. I to był mój projekt skończony, to była replika pod CQB. To był taki bardzo, bardzo prosty projekt. Ambitniejsze projekty to była oczywiście DMR-ka i oczywiście było to MSR, czyli snajpa czterotaktowa. To były takie ambitniejsze projekty. Ale zawsze bazą była jakaś konkretna replika, czy Classic Army, czy Ares MSR. Zawsze była jakaś baza. Tym razem od zeszłego roku przygotowałem się, bo zawsze marzyło mi się, żeby złożyć replikę od zera. Taką, że nie mam nic. Wybieram sobie części wszystkie, jakie by mi odpowiadały, jakie uważam, że będą dobre. Ściągam je, montuję i jest karabinek taki zbudowany od zera. Od około roku zbieram części tak naprawdę, bo nie wszystko jest zawsze dostępne. Szczególnie, że części, które wybieram, są raczej dość drogie i no, w Polsce to czasami ze świeczką szukać. Ale powiedzmy po roku kolekcjonowania udało mi się zebrać znakomitą większość, jeżeli nie wszystko. Skoro już mam części, to postanowiłem, że skoro mam kanał, ludzie może będą chcieli oglądać takie coś, to praktycznie cały mój projekt pokażę. Jak go buduję, co, jak, dlaczego. W tym filmiku skupię się raczej na doborze części, czemu takie części, czemu ten element. Tym bardziej, że mam sporo różnych do niektórych elementów, na przykład głowic mam kilka. I wybiorę ta, która będzie najlepiej spełniała moje oczekiwania. Wyjaśnię dlaczego. Nie będę się skupiał za bardzo na jakichś takich drobnych serwisowych elementach typu smarowanie, typu podkładkowanie. Raz, bo nie czuję się w tym tak dobry, żeby można było powiedzmy uznać mnie za wzór. Tak? Więc niekoniecznie chciałbym, żeby wszyscy to naśladowali. Dwa, takich filmików jest już masa i naprawdę nie potrzebujecie kolejnego. Cały film o projekcie będzie składał się z kilku części. To nie będzie tak, że pyk pyk i w ciągu jednego filmiku cały projekt złożę. Tym bardziej, że to nie jest robota tak naprawdę na jedno popołudnie czy jeden dzień, żeby to wszystko poskładać, spasować i tak dalej. To jest robota prawdopodobnie na kilka podejść. A tym bardziej, jeżeli będę to nagrywał, to trzeba ustawić statyw, nie statyw i tak dalej. To jest też trochę czasu z mikrofonami, potem jeszcze to obrobić, więc to trochę potrwa.
To będzie prawdopodobnie około 4 filmów. Pierwszy to będzie złożenie dolnej części gearboxa, bo bazą będzie gearbox Retro Arms. Znaczy, powiedzmy, sercem repliki będzie gearbox Retro Arms dwudzielny. I złożenie jego dolnej połówki to będzie na pewno jeden filmik. Złożenie górnej połówki to będzie drugi filmik, z tym, że prawdopodobnie dojdzie do tego od razu zespół lufy, a raczej doszczelnienie i to, co tam powiedzmy będę używał. Nie jestem tylko pewien, czy będę składał nowy zespół lufy, czy skorzystam jeszcze ze starego z serki, która stoi za moimi plecami. Kolejnym filmem będzie składanie body i spasowywanie tego wszystkiego do siebie. No i może oddzielnym filmem będzie test. Nie wiem, jak to wyjdzie po prostu czasowo, ile tam tego ponagrywam. Ile tego będzie do obrobienia. Swego czasu na profilu społecznościowym na YouTubie zrobiłem ankietę, podczas której zapytałem, znaczy w której zapytałem, jaki kolor dodatków użyć do repliki. Bo lubię, żeby replika, poza tym, że powiedzmy jest jednolita, czy pomalowana, ale miała jakiś powiedzmy kontrastowy element. W pierwszej SRC był to zielony, w drugiej był to srebrny, a w tym roku, znaczy w tej SRC, którą teraz będę składał, zadecydowaliście, że będzie to czerwony. I nakupowałem dużo różnych czerwonych elementów. Dużo różnych. Na przykład osłona spustu. Tak? Mam nadzieję, że uda mi się je wszystkie dopasować, że będą fajnie wyglądały. I mam nadzieję, że nie przesadzę z ilością czerwonego. Ale to dlaczego zdemontować zawsze coś mogę. Cały projekt będzie prawdopodobnie najdroższym, jaki kiedykolwiek robiłem. I to tak z dużym zapasem bezpieczeństwa najdroższy. I prawdopodobnie długo go nie pobiję. Chyba że uda mi się dorwać body innej marki, lepszej. Znaczy lepszej. To jest CA, klasyczne. I to będzie moje główne body. Niestety jedyne, co mi się udało dostać, to używane. Niestety nie idzie na rynku dostać w tej chwili dobrego body do SR-ki, naprawdę dobrze spasowanego, dobrze wykonanego. I niestety musiałem się zadowolić używką. W miarę jest sztywna, więc tutaj nie będę narzekał. No ale widać po niej ślady użytkowania. Do tego była pomalowana, to niby oczyściłem z malowania, ale rewelacji nie ma. No cóż, zobaczymy. Może kiedyś dorwę lepsze body, to wymienię. To w końcu tylko body. Zaczynając od początku, czyli mamy pierwszy filmik ze składania SR-ki, mojego najnowszego projektu, powiedzmy, SR-kę, którą składam od zera. I pierwszy filmik, czyli składamy dolny gearbox, dolną część, czyli tą połówkę. Składamy to gearbox Retro Arms, dolna połówka CNC do SR25. W zeszłym roku pojawiły się te gearboxy i bardzo szybko od razu go kupiłem.
Listwa selektora, znaczy płytka selektora od Retro, dedykowana. Kupiłem po prostu taka, jaka być powinna. Wszystko ładnie będzie pasować. Mam nadzieję, że to będzie widać. Oczywiście do gearboxa śrubeczki. Też śrubka. Spust wybrałem maxxmodel, bo można w nim regulować zakres pracy spustu. Nie tylko tak jak w Tytanie będę miał regulację czułości spustu, ale też cały ruch. Mogę zablokować, żeby ruch się zatrzymał na przykład w połowie drogi. I dlatego wybrałem ten spust. Przy okazji wybrałem czerwony i taki, który mi się podobał. Dalej mamy zębateczki. To są zębatki siegetek do przedłużonych gearboxów o przełożeniu 26-67. Co do tych zębatek, to jest trudny towar, znaczy trudny do zdobycia. W Polsce to jest praktycznie niemożliwe. Musiałem je ściągać ze Stanów. I są to podobno najlepsze zębatki na świecie, a na pewno definitywnie są najdroższe, jakie widziałem. Zestaw tych zębatek kosztuje 150 dolców. Mam nadzieję, że są warte tych pieniędzy, bo inaczej będę zły. Dalej mamy łożyska. Wziąłem modify ceramiczne. Bardzo chwalone łożyska, bardzo ładnie chodzą. No zobaczymy, ile są warte. Jeszcze ceramicznych nie wstawiałem nigdy w żadnej replice. Ale skoro już lubimy taki projekt, budujemy od zera, to czemu oszczędzać choćby na łożyskach? No i antyrewers. Tak, jakiś tam zwykły tornado wziąłem, bez różnicy. No i wszystkie te elementy będą zasilane przez układ tytan. Oczywiście set advanced i kable na tył. Nówka sztuka. To tyle, więc bierzemy się do roboty. Zaczynamy pierwszą część projektu, czyli składamy dolną część gearboxa. Zaczniemy od wstawienia tytana. Jednak wstawimy łożyska. Teraz jeszcze kilka słów i od razu pokażę, czemu gearbox na pewno retro wybrałem. No pewnie większość się domyślał, jest po prostu praktycznie niezniszczalny. No i tutaj się zgodzę, bo te gearboxy praktycznie, no żeby je zepsuć, to nie wiem, co trzeba z nimi zrobić. Ale mi bardzo zależało na tym, żeby gearbox był dwudzielny. Zastanawiałem się nad ICS-em, a oczywiście SR-ki w układzie ICS-a, znaczy w systemie ICS-a raczej nie ma. Pewnie się nie pojawi w najbliższym czasie, więc nie za bardzo była taka opcja. A więc no, musiałem pójść w Retro. Retro ma kilka barierów, które są dla mnie naprawdę kluczowe i to jest tak. Ten element.
Tutaj. To jest bardzo ważne. Zabezpiecza kable. Nie przeoramy ich silnikiem. W każdym praktycznie gearboxie jest z tym problem. W niektórych, na przykład GNG daje plastikowe wstawki, które dociskamy i one wtedy zabezpieczają kable. Ale jest to takie rozwiązanie, powiedzmy, na pół gwizdka, a retro po prostu zrobiło tak, jak być powinno. Nic tutaj więcej nie trzeba kombinować. Płytka selektorowa, co ciekawe, ma miejsca na zębatki, ale tutaj jest za wąsko. Trzeba ten otworek poszerzyć. Chodzi z lekkim oporem, ale chodzi. Czyli mamy sukces, możemy lecieć dalej. Teraz zobaczymy zębatka tłokowa od siegeteka, czy siegeteka, czy jak to tam się nazywa. Spust wybrałem dlatego, że mamy tutaj taki imbusik. Możemy go regulować sobie, tak? I wtedy możemy bez większego problemu dopasować zakres głębokości pracy spustu. Dobra, już mi się podoba ten system. A teraz musimy go jakoś podłączyć. Dobra, tak czy inaczej zespół po prostu działa. Czekaj. Zobaczmy. Czujnik. Skoro elektryka powiedzmy już jest zrobiona. Wszystko wygląda, że działa poprawnie, to teraz możemy spokojnie zająć się mechaniką.
Bardzo ładnie to chodzi. Też duża zaleta gearboxa dzielonego, że widać dokładnie, że wszystko jest dobrze spasowane, czy nie. Wszystko działa bardzo, bardzo zacnie. To nie mogę skorzystać z pozycji 1, bo ona jest w pozycji 0, ale interesuje mnie dwójka. Wobec tego ustawimy, że trigger sensitivity będzie na poziomie 2. Czyli teraz trzeba by sobie... Mamy taki imbusik, który reguluje nam zakres pracy spustu. To od razu zwrócę uwagę, bo miałem we wcześniejszym sztuce miałem z tym problem. Warto jest dać klej na gwint, bo lubi się wykręcać. Teraz jak to widać, nie wiem, czy to widać. Tutaj mamy tylko zakres ruchu do dwójki. Spust chodzi dosłownie. Dobra, została mi jeszcze ostatnia rzecz, którą muszę zamontować w dolnej części gearboxa, jest to mianowicie antyrewers. A, no jeszcze musimy nasmarować gearbox, bo w sumie trochę sucho. Zazwyczaj używam innego smaru, ale do tej repliki pójdzie smar teflonowy, ponieważ muszę go dać bardzo, bardzo mało, bo tytan nienawidzi, jak czujniki są zasmarowane. I mam w poprzedniej replice mam z tym duży problem, więc trzeba będzie bardzo, bardzo ostrożnie nałożyć minimalną ilość smaru.
I w ten oto sposób mamy skończony, nasmarowany dolną część, powiedzmy skończoną, nasmarowaną dolną część gearboxa. Spuścik z zakresem ruchu. Tak. Pateczki w środku. Bardzo fajnie, że to wszystko ładnie widać, można wszystko ładnie ustawić. Dźwięk to oczywiście antyrewers, dlatego nie chcę się kręcić luźno. I z drugiej strony tylko selektor. Wszystko chodzi jak ulał. Część pierwszą można uznać za skończoną. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Może jeszcze zrobimy jakiś test. Pierwszą część mamy, powiedzmy, zrobioną. Złożyliśmy dolną połówkę gearboxa. To już pewnie było na filmie. Teraz będziemy brali się za górną połówkę.
Na dzisiaj to już wszystko. Kolejny odcinek wkrótce, a dzisiaj dzięki za oglądanie i do zobaczenia ponownie.